Cześć, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, jestem w Wieliczce, pojechałem dzisiaj tylko i wyłącznie specjalnie do Wieliczki. Rozmawiałem wczoraj z właścicielem złomu, z Łukaszem. Serdecznie cię pozdrawiam. Słuchajcie, i kiedyś znalazłem na wystawce u mnie w górach dwa węże strażackie i dogadałem się z Łukaszem, że ja mu daję te dwa węże, a ja sobie biorę te dwa koła od transportera niemieckiego S D K F, S D K F Z z drugiej wojny światowej, więc zaraz je odkręcam. Plus wiem, że chłopaki jeszcze mają troszeczkę motoryzacji dla mnie odłożone. Plus może sam sobie jeszcze coś wygrzebię. Dobra. Ja już wchodzę na plac i biorę motoryzację, kręcę film i zaraz zajmuję się tymi kołami. Dobra, zacznę odtąd. Simsonik Krzyśka. Ładna maszyna, ładna. No tu jeszcze złom nieposortowany. Ja sobie zobaczę, co tam będzie ciekawego. Też złom. Stare grzejniki, jeszcze aluminiowe. O, tu śmieci. Patrzcie, tu też jakiś traktorek. Fajny. Dobra. Zobaczmy, co tu jest. Wszystko posegregowane, widzę. Widzę kółka dla mnie. Tu W S K. W S K. Tu dwa komary. Dobra. Zobaczcie tutaj, co ktoś przywiózł na złom. Fajne.
Piętnastka. Widzicie, jakie ludzie rzeczy jeszcze przywożą. Patrzcie, ile mchu widać, że gdzieś stała. Made in Poland. Widzicie, i takie rzeczy się trafiają. Tu skrzyneczka. Jakieś pierdolety. Ja idę zaraz odkręcać te koła moje. Zobaczmy tu jeszcze na makulaturę. Tu P R L. O, w makulaturze też można fajne. Literatura polska. Fajne rzeczy trafić nieraz. O, gazetki jakieś. Widzę też już powojenne. No. Tutaj taki książek. Też powojenne. Tutaj też. Nie widzę nic starego. Tutaj jakiś rowerek ktoś przywiózł. Hulajnoga jakaś. Tu lampy, jedna widzę strzelona. Tu jakaś lampa była. Śmieszna taka. Dobra, ja sobie prze-, przeniosę moje rzeczy na wagę. Zajmuję się potem tymi kołami. Tu trochę miedziuchy. Tu już sobie daję koła od W S-ki. dwadzieścia jeden kilo. Świeżo przywieziony złom. Tutaj. Tutaj.
Fajne, wojskowe, wie. Tutaj Krzysiek działa. No i tu będziemy bidlakiem kombinować coś z tymi kołami. No widzicie, to są zaczepy, więc może to jakoś łatwo wyjdzie. To jedno i drugie. Dobra, nie przeszkadzam chłopakom. Zaraz tu przychodzę. Tu taka maszyna. A jeszcze tu zobaczmy. Taki gar. Złomy, złomy. Złomy. Ale nigdy nie wiadomo, co może być. No, jakieś lampy widzę. Samoróbki. No jakieś lampy. Ale słabe takie. O, widzicie. To ma jak nawet jakieś oznaczenie tutaj. P N, ale to powojenne idzie. Dobra, idę te koła odkręcać z Krzyśkiem. No i słuchajcie, te kółeczka były na tym zaczepione. Krzysiek tylko odczepił. No i są te kółka. Ach, fajne. No gumy, widzicie, prawie gum nie ma na tym w ogóle. No ale zużyte, ale są, fajnie. Dobra, zabieram. Ja już jestem w domu po wypadzie na złom. Na jeden złom do Wieliczki. Słuchajcie, no mega, mega i serdecznie pozdrawiam właściciela złomu Łukasza. Dzięki wielkie, że się dogadaliśmy z tym, z tymi kołami na wymianę, bo wiesz, że zbieram te rzeczy, więc bardzo serdecznie cię pozdrawiam, dziękuję ci. Dziękuję też Krzyśkowi, który odłożył też dla mnie rzeczy. Dużo rzeczy fajnych przywiozłem. Już wam mówię co za co. Zobaczcie sami, a są naprawdę mega fanty dla mnie i militarka, i motoryzacja. Super rzeczy. Słuchajcie, ściągnąłem tą skrzynię z tamtego silnika. I ta skrzynia wycena Z Łukaszem się uzgodniłem dwadzieścia złotych i za dwadzieścia złotych mam przywieźć złomu. Ale zobaczcie, nie wiem co to za skrzynia, czy niemiecka, czy, czy polska. Na pewno wojskowa skrzynia. Jest oczywiście do wyczyszczenia. Tutaj były różnego rodzaju klucze, podkładki, śrubki i takie tam pierdoły. Zobaczymy, spróbuję zidentyfikować przede wszystkim ją dzisiaj troszkę podczyszczę, więc jest mega. Fajna skrzynka, wiecie. Warto wziąć jako ciekawostkę. Słuchajcie, kolejne rzeczy. To są te dwa koła. Tu jest jedno. Tu jest drugie. Niestety widzicie, są resztki bandaży. Yy, czyli było widać bardzo użytkowane. Yy, ale jest ośka w jednym i w drugim, więc w sumie fajnie. Yy, coś mi się wydaje, że jest tak jakby farba piaskowa pod tym, ale, ale to, to się okaże. Yy, zobaczcie, to koło tutaj ma kompletną obręcz metalową. To niestety nie ma. Chyba że taki wzór to był, ale, ale nie wiem, czy to tak miało być. Więc dwa fajne kółka. I słuchajcie, te kółka zamieniłem się za dwa węże strażackie, które znalazłem na wystawce w górach. Słuchajcie, i kolejne rzeczy. To mamy tak. Jedno koło od W S-ki. Fajnie, bo jest, jest ze szczękotrzymaczem. Tutaj mamy drugie koło od W S-ki też ze szczękotrzymaczem. Więc są dwie sztuki. Były przy wózku, Krzysiek mi je wymontował. Yy, dwa kółeczka od komara. Jedno, drugie. Ten nie ma szczękotrzymacza. A ten ma, więc w sumie spoko. Yy, tu jest ten koszyk na grzyby, co ostatnio zostawiłem, chłopaki dali mi go za darmo. Fajny. Nieraz mam mało miejsca na grzyby, teraz będę mógł więcej grzybów zbierać zarazem. Też warte uratowania, bo to jest śmieć, poszedłby do utylizacji. No i słuchajcie, tak, tu jest ten kranik, malutki. Tutaj mamy głowicę. C Z, M Z chyba sto siedemdziesiąt pięć, tak jak sprawdzałem. Fajny stan. I tutaj jest dekiel, pokrywa od silnika, też chyba od C Z czy tam od M Z, więc w sumie też spoko. Fajne fanty. I słuchajcie, więc tak, za to wszystko, co tutaj mamy, te cztery koła, dwa od W S-ki, dwa od Komara, i za te rzeczy wyszła mnie wycena dziewięćdziesiąt złotych, czyli muszę przywieźć złomu za dziewięć dyszek. Według mnie bardzo, bardzo przyzwoita cena. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o, o, o wycenie na dziewięćdziesiąt złotych w zamian, yy, w zamian za yy, złom. Po prostu muszę przywieźć za dziewięć dyszek złom. No koła mega, bardzo się z nich cieszę. Będą do kolekcji, do mojej izby pamięci. Są to koła od S D K, M Z z wojny. Nie mam takich i naprawdę fajna wymianka. No i ta skrzynka też ją oczyszczę, też nie mam taką, takiej, też zostanie. Zobaczymy jak, jak wyjdzie po oczyszczeniu. Yy, spróbuję ją zidentyfikować. Więc tyle rzeczy.
A ostatnio byłem na tym złomie i powiem wam, że yy, no szybko się uzbierało. Okej. Okay. Bardzo ci, Łukasz, serdecznie dziękuję. Yy, dziękuję tobie też, Krzysiek. Yy, dużo radości mi sprawiacie tymi, ty, tymi po prostu rzeczami. Yy, was wszystkich serdecznie pozdrawiam. Kto nie subskrybuje, zasubskrybujcie mój kanał. Yy, oczywiście dajcie lajka, zostawcie po sobie jakiś komentarz taktyczny. Yy, no i oczywiście możecie pisać odnośnie tych rzeczy, czy pomóc mi w identyfikacji, bo może się coś mylę. Możecie napisać, czy, czy fajne rzeczy, czy nie. Więc pozdrawiam was wszystkich serdecznie, trzymajcie się i do następnego. Piona, cześć!